Uśmiech, proszę.
Mhm. Nie. Nie, tak naprawdę były dla wszystkich, ale wiesz. Wydaje, że to jest po, po tej imprezie.
Aha.
Że na imprezie się tylko wysła jeden, jedno zdjęcie. Bo zrobione tak, że każdy ma tam jedno, a potem możesz wysłać ile chcesz.
Mhm.
Nienawidzę, jak mi się spóźnią.
Pomachaj. Tak, o.
Zaraz zacznę narzekać na, na, na aplikację. Jest ostatnie osoby. No, świetnie, widać na krakowski i polski G T U G. Bez aplauzu, szkoda.
Brawo!
Zanim przejdę do tego, po co się tu spotkaliśmy, dobra, po co się spotkaliśmy? Spotkaliśmy się na imprezie pod tytułem Google I O Extended, czyli streamingu konferencji googlowskiej I O. Na samym początku, zanim opowiem o G T U G-u i ogólnie I O, nie wiem, dostaliście chyba to w mailu. Są dwie wersje agendy, gdyż nie wiedziałem dokładnie, o czym będziecie chcieli słuchać, jak długo tu będziecie. I tak, one się tak de facto oprócz timingu różnią tylko tym, że możemy albo streamować yy, na wersji pierwszej jest Android Pro Tips Advanced Topics for Expert Android App Developers. Yy, temat jest chyba dosyć oczywisty. Lub w wersji drugiej zamiast tego możemy wcześniej yy, streamować Honeycomb Highlights. Jeśli dobrze pamiętam, to Honeycomb to jest tablet androidowy.
Tak, trzy zero.
No, trzy zero, więc yy, zrobimy po prostu prosty hands up. Yy, kto jest za wersją pierwszą? Mm, czyli rozumiem, że reszta jest za wersją drugą, tak? No okej, no to pójdziemy z wersją drugą, Honeycomb Highlights. Yy, do keynote'u mamy jeszcze około osiemnaście minut. To może przejdę do faktycznej prezentacji.
G T U G, czyli Google Technology User Group. Co to jest, po co i dlaczego? Jak widać, jest to, żeby na wstępie powiedzieć, nie jesteśmy tak de facto Googlem. Oczywiście od czasu do czasu nas wspiera, tak jak na przykład teraz nam tą fajną salę wypożyczyli. Tam na biurku, jak będziecie mieli sekundę, są takie szare koszulki, możecie sobie wziąć razem z naklejkami. E, oprócz tego będą jakieś inne gadżety do wylosowania. E, w całej organizacji chodzi o to, żeby mieć dobrą zabawę, żeby poznawać technologie google'owe, żeby poznawać nowych ludzi i od, nawzajem się od siebie uczyć. Problem jeden był taki, że no, na tej mapie, jak widać, w środku Europy jest taka biała plamka. Teraz to już się zmienia, całe szczęście. Powstają trzy nowe G T U G. W Krakowie, Warszawie i Poznaniu. Oprócz tego coś tam jeszcze ludzie z Wrocławia starają się zrobić i ostatnio ktoś jeszcze z Łodzi, tak też napisał ktoś.
Z Łodzi.
Do mnie z Lublina jeszcze ktoś pisał.
A, no, czyli będzie ich dosyć sporo, całe szczęście, i im więcej, tym lepiej. Co trzeba zrobić, żeby założyć G T U G? Pierwszym podstawowym założeniem jest to, żeby mieć dwa jakieś odbyt eventy. Mamy nadzieję, że ten I O Extended będzie nam zaliczony jako pierwszy, aczkolwiek jeszcze nie jesteśmy pewni, bo rejestracja poszła trochę później. A potem już y, mamy mieć jeden event na trzy miesiące. Eventy są tak jak ten, wszystkie będą darmowe. To będą zarówno jakieś prelekcje, to będą warsztaty. Co tylko wy będziecie chcieli, oczywiście możecie do nas pisać, postaramy się to zrobić. Już na przykład y, tutaj powiem, chociaż nie wiem, czy powinienem, <laughs> nieoficjalnie jakaś jedna osoba z Google'a chciała coś zrobić o MapReduce i Protobufs. Osobiście jestem bardzo za. Yy, tematyka, tak jak jest tutaj też napisane, yy, związana z technologiami Google'owymi, ale tak nie tylko, jest też H T M L pięć, JavaScript, Python, co tylko sobie założycie. Yy, dlaczego warto? Yy, Dan, Daniel Frank to jest Franz, to jest Czech, to jest założyciel najstarszego G T U G-u, czy tam Jack Guga, jak oni to nazywają, z Czech. To jest człowiek, który strasznie nam dużo pomaga, żeby założyć to wszystko, tak de facto to on jest główn-, główną osobą, która na razie wszystko teraz robi. Jak on to powiedział, because you are closer to Google than normal mortals. Oprócz tego, no właśnie, dużo się nauczysz, robisz to, co kochasz i poznajesz bardzo ciekawych ludzi. Jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej, to zapraszam na g tag kropka org, g tag kropka p l czy na naszą stronę Kraków g tag kropka p l. Tam na razie nie jest za dużo, ale jest dosyć prężnie działająca grupa dyskusyjna. Te slajdy pewnie będą gdzieś dostępne, więc nie musicie ich nic zapisać z tych adresów. Jeżeli chcecie być organizatorami, to oczywiście też zapraszamy, każda pomoc się przyda. Jeżeli macie coś ciekawego do powiedzenia, jeżeli możecie zapewnić jakieś lokum, cokolwiek, naprawdę zapraszamy, wszyscy są mile widziani.
Yy, I przyznam, że poszło szybciej niż myślałem, więc jakieś pytania z sali? Cokolwiek? Rozumiem, że nic. No okej, to do keynote'u mamy piętnaście minut. Yy, czy ktoś z innych organizatorów chciałby coś powiedzieć?
Czy można powtórzyć głosowanie?
Można. Kto jest za wersją pierwszą? Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
No to przeprowadźmy jeszcze dalej, nie? Kto do drugą, bo ja się wstrzymuję.
Dobra, kto jest za wersją drugą? Około piętnaście, szesnaście, ja też jestem za drugą.
Dalej.
Więc no. Eee, rozumiem, że innych pytań nie ma. Bo mamy piętnaście minut i tak do keynote'u, więc możemy zabić jakoś czas. Myślałem, że to dłużej pójdzie, szczerze mówiąc.
Ja zapytam o tematykę następnych spotkań. Czy to jest z góry ustalone, czy to można mieć wpływ na to?
To jest...
No i
Y, można mieć wpływ, oczywiście możesz na...
najlepiej byłoby, gdybyś po prostu co, na przykład ty jak coś umiesz, to po prostu przychodzisz z czymś, chciałbym powiedzieć o tym i o tym. Są, są zainteresowani, są, no to super.
Dokładnie.
A jakbym chciał się dowiedzieć o czymś?
No to napisz do nas, postaramy się kogoś załatwić, a?
No to, no to może ktoś, ktoś albo się zgłosi sam od razu, a jak nie, no to można, można, można szukać.
Dokładnie.
Można, Dan mówił, że można spróbować jak, nie wiem, on czy inni ludzie jeżdżą, czy to po Europie, czy są na przykład w dwóch krajach, w Czechach, spróbować ich ściągnąć, jeżeli mają jakiś taki temat albo coś w tym stylu.
Właśnie to jest dobrze, że mamy ten, to połączenie z czeskim G T U G-iem, który działa już chyba, nie wiem, od czterech lat i oni są naprawdę dobrze ukształtowani, oni już robią masę eventów i naprawdę chcą nam pomóc. Z Danem jest świetny kontakt, on odpowiada cały czas na maile, więc jeśli kogoś potrzebujemy, to napiszemy do niego, on nam napisze, czy można coś takiego załatwić. Jeśli to są takie typowo google'owe rzeczy, to wydaje mi się, że nawet tutaj z Krakowa można zapytać się, czy ktoś nie chciałby zrobić, jeśli nad tym pracuje z pracowników.
Ale to chyba najlepiej na grupie po prostu zapytać.
Proszę? Tak, jasne. Najlepiej wejść na grupę zwyk- tą zwykłą lub jeśli chcesz sam coś pokazać, zapisać się do organizatorów. Nie widzę problemu.
Jeszcze w sumie Dan mówi, że jako jedni z, z niewielu, z, jako mniejszość mamy, że tak powiem, wsparcie lo, lokalnego od, oddziału firmy właśnie, bo na, na świecie to bywa różnie, no a my, my jednak je mamy.
Tak, dokładnie. No właśnie to jest dobrze, że są jakieś kraje, gdzie w ogóle nie ma firmy Google, Google nie ma siedziby, a i tak sobie jakąś dałem radę, a my tutaj mamy jedyny tam techniczny oddział w Polsce, więc na pewno nam pomogą, jak zresztą teraz widać.
Choćby w postaci właśnie
To tak wymyślił.
Jak masz jak masz
Ceną. Jak chcieli konkurować, no to taką ceną nie, nie pokonkurują, a chodziło chyba o masowego. Chyba że im nie, chyba, że im nie chodziło o masowego. Coś mi się wydaje, że chodziło. Ale swoją drogą fajne to, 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 to co było na stronie, te, te takie właśnie e, javascriptowe kulki.
Mm.